Karolina Kowalkiewicz odniosła czwarte zwycięstwo z rzędu. Polka pokonała Dianę Belbitę przez jednogłośną decyzję podczas gali U F C Vegas osiemdziesiąt, która odbyła się siódmego października w Las Vegas. Karolina od samego początku walki wyprowadzała wiele uderzeń. Polka skracała dystans z szybkimi seriami ciosów. Po niecałej minucie Belbita przeniosła akcję do parteru. Ale Kowalkiewicz odwróciła pozycję i zajęła dosiad. Po chwili Diana wykonała udane przetoczenie, a następnie zawodniczki wróciły do stójki. Po kilku wymianach Karolina przeszła do klinczu pod siatką. Na rozerwanie uchwytu Polka trafiła łokciem. Z obu stron padały celne uderzenia, Diana chętnie wchodziła w wymiany z Karoliną. Belbita trafiła mocnym prawym sierpowym. Statystyka zadanych ciosów była niemal identyczna dla obu pań. W końcówce rundy Kowalkiewicz złapała klincz i zanotowała obalenie. Belbita aktywnie pracowała w stójce po rozpoczęciu kolejnej odsłony. Kowalkiewicz odpowiedziała przejściem do klinczu pod siatką.
My brother's fiance died, my stepfather died, and I decided to stay here.
Polka nie wypracowała sobie żadnej przewagi i akcja powróciła do pełnego dystansu.
I didn't
Karolina zaczęła częściej wykorzystywać ataki lewym prostym. Zawodniczki nie zwalniały tempa podczas wymian. Kowalkiewicz i Belbita regularnie wyprowadzały celne uderzenia, ponownie statystyki były niezwykle wyrównane.
back to Poland to my family. I stay here, I prepare for this fight, and I am so happy, and I did this for Yuki, for
Polka zainicjowała kolejny klincz, ale Diana skontrowała i to ona zaliczyła sprowadzenie w końcówce rundy. Zawodniczki kontynuowały aktywną i zaciętą potyczkę w stójce również w trzeciej rundzie. Karolina wywierała presję, starając się mieszać akcje w stójce z łapaniem klinczu pod
Wiesiek, for Dominik, and for my mom. I for you guys. I hope you are proud of me.
They would be very proud of you.
siatką. Polka wyprowadziła świetną kombinację, którą Belbita wyraźnie odczuła. Rumunka cały czas odpowiadała. Jednak w tej odsłonie skuteczniejsza była Karolina. W końcówce pojedynku zawodniczki ruszyły na ostatnią, szaloną wymianę. Po trzech rundach boju w górę powędrowała ręka Karolina Kowalkiewicz. Sędziowie punktowi jednogłośnie zadecydowali o zwycięstwie Polki, widząc jej przewagę w każdej z odsłon tego starcia.